Witam was gorąco, to jest znowu Agata, to jest znowu Kuba. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego powiedziałem znowu, wyobraź sobie, że pierwsza wersja naszego odcinka została trochę poprawiona, dlatego nagrałem drugi raz. Zanim to zauważysz i to skomentujesz, wyobraź sobie, że ja już o tym wiem. No i pierwszy temat oczywiście z Na temat! Śmiali się z tego, jak tańczył, a teraz chcą z nim imprezować. Tysiące internautów poznaj historię Dancing Mana. Więc
Girl, your face looking gorgeous and my cash is retarded. Need a 5-year plan, cause that ass is enormous. They keep
zaczynając, kim był Dancing Man? Dancing Man była to postać, która tańczyła w londyńskim klubie, no i niestety miała trochę zbędnych kilogramów i na 4chana ktoś umieścił jego zdjęcie.
Trochę.
4chan, czyli popularny portal internautów, tak to chyba mogę nazwać, i ktoś zamieścił jego zdjęcie. W pierwszym zdjęciu mężczyzna był taki wydensowany, śmieszek i tak dalej. Szał sobotniej nocy, piątkowej nocy.
Son las 5 de la mañana y yo no he dormido nada.
A na drugim zdjęciu już był trochę smutny, bo się chyba trochę szczaił, że ktoś sobie z niego ciśnie bekę i no, ciśnie bekę, śmieje się z niego.
Śmieję się.
I to było takie o. No i oczywiście, jak każda rzecz na 4chanie, została prędzej czy później podchwycona, przechwycona przez jakieś gwiazdy, portale i tak dalej.
Przechwycona. Wrzućmy coś na tego 4chana. Może nas też przechwycą.
Nie przechwycą, bo jesteśmy słabi! Wracając, bo trochę odbiegamy od tematu. Po czasie pewna fundacja, nie pamiętam nazwy, więc musicie mi wybaczyć, zorganizowała zbiórkę pieniędzy i zaczęła szukać tego mężczyzny gdzieś na Twitterze, dodając specjalny hashtag, który zyskiwał swoją popularność z czasem. To było chyba Found Dancing Man? Chyba tak.
Tak.
Taki był hashtag.
Hasz.
I akcja była tak napompowana, że cały
No.
internet został o tym powiadomiony i zaczęła się zbiórka pieniędzy.
Ej, słuchaj, ja w ogóle tego nie ogarniam, może wy to ogarniacie. Jeden grubszy mężczyzna tańczy na dyskotece, w klubie. I czemu on akurat został zauważony? A przecież w każdej dyskotece pojawiają się grubsi ludzie, którzy tańczą.
No, tylko wystarczy zrobić zdjęcie, nieważne komu, może to być pryszczaty, szczerbaty, siwy, no właśnie, może być nawet murzyn.
A był inny, po prostu.
Ale po zrobieniu zdjęcia, jakiejś smutnej historyjce i tak dalej, viral poleci.
Biednym dziewczynom serduszka się krają i świat obiega informacja o grubym mężczyźnie, który został poszkodowany, dlatego że tańczył i jest grubszy.
Ale Dużo jest gwiazd, na przykład Moby, Pharrell Williams, Ellie Goulding, które z chęcią by na tej imprezie były. I co więcej, internauci zebrali już prawie 20 tysięcy dolarów? Dolarów?
Mhm.
Tak, na takim serwisie internetowym, który zbiera donaty, czyli dotacje, i tych pieniędzy już mają dość sporo. Co więcej, tak, jest rzesza kobiet, która już chce z nimi tańczyć, jest...
Dodaj jeszcze o tych laskach, które chcą z nim tańczyć. A wcześniej nie chciałby z nim zatańczyć, bo był...
Tak, i był mało popularny.
A teraz jest popularny.
Dzięki Ellie Goulding!
Wielkie brawo.
Dzięki Ellie Goulding.
Tak.
Chociaż jesteś zajebista i...
Dzięki.
Ellie Goulding, słucham ciebie. Jest w Stanach Zjednoczonych stadion, który zaoferował siebie,
Ciebie, ciebie.
swoje usługi, aby pomieścić aż 90 tysięcy osób na tej scenie i żeby wybudować na tym scenie ogromną scenę, aby ci ludzie przyszli, bawili się razem z nim i żeby po prostu jakoś mu pomogli, bo siłą rzeczy jest to pewna pomoc, po pierwsze, i po drugie jest to też swojego rodzaju motywacja dla ludzi dziwniejszych, różnych, rudych, że mogą być fajni i że w sumie nie warto się zmieniać.
Siebie. Ty też masz jakieś prześwity rudego.
Nie mam.
Też masz prześwity.
Nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam.
<laughs> Może grude to gorsze? Przepraszam, jestem czerwona. Także tego. No dobra, jak się koleś nie akceptuje, zawstydził się, no to niech nie. No kurczę.
Oj tam, nie każdy woli, czy nie każdy chce i nie każdy może siebie zmienić, ale nie każdy chce.
Właśnie, i każdy chce.
No właśnie, jednak warto się trochę zmotywować.
O, zazwyczaj można, chyba że to jest przyczyna jakieś tam zdrowotne, ale myślę, że jakby chciał, to by schudł i mógłby naprawdę wyrywać wszystkie laski w tym klubie i nie musiałby być sławny.
No. Jednak sławny jest i...
I może wyrywać laski nawet jak jest taki grubszy.
No, line-up jest świetny, bo będzie masa gwiazd, już firmy się biją o to, aby dostarczać catering, nagłaśniać imprezę i tak dalej. No jest to pewnego rodzaju już wyścig, to już nie jest akcja dobroczynna, to już jest trochę...
Każdy chce się po prostu pokazać, <laughs> że jaki jest fajny.
Tak, wchodzi jakiś biznes, pieniądze i tak dalej, co już fajne tak do końca nie jest, ale sama akcja jak najbardziej na plus, bo chyba warto jest pokazywać wszystkim ludziom, że nieważne jak wyglądają, co mają, jak się ubierają, ważne jak się czują, kim są i naprawdę każdy się w klubie bawić może. No i chyba taki troll trolla, że tak powiem, bo chłopak z Forczana został strollowany, więc
Po prostu wykorzystali go, żeby do swoich jakichś tam korzyści. A on był tylko taką marionetką, sterowaną przez media.
Iluminaci.
I przez innych.
Wszystko to Iluminaci.
Co my robimy?
Dobra, dziękuję wam bardzo.
To już koniec?
To już koniec, bo już nie mamy o czym rozmawiać. To była Agata z Białej Podlaskiej, ja nazywam się Kuba i jestem z Łukowa. Tutaj możecie nas śledzić, tu jest Agaty Instagram, tu jest mój Instagram. Zapraszam was do followowania nas na Facebooku, do sprawdzania nas na magnes TV, do subskrybowania platformy magnes TV, bo niedługo, niedługo o wiele więcej ciekawych odcinków. Dzięki wam bardzo, a my spadamy. Siema!
Konkursów nie będzie. <laughs>
Taki program.
Bez konkursów?
Fingers down my spine. Girl, you look mighty Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.